Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dziś naszym gościem jest Krzysztof Grajek, dyrektor dwudziestego drugiego Toyota Eko Półmaratonu Wałbrzych. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie dyrektorze, zapisy do tegorocznej imprezy trwają. Na początek przypomnijmy, kiedy zaplanowano zawody, gdzie się zapisać, czy jest jakiś limit zawodników, bo te zapisy cały czas trwają.
Tak, zapisy już trwają od początku marca, będą trwały do ostatnich dni sierpnia. Start przewidziany na dwudziestego ósmego sierpnia tego roku. Zapisy, wchodzimy na stronę półmaraton wałbrzych kropka p l, również możemy znaleźć nasz fanpage na Facebooku, tam również link do strony z zapisów. Ustaliliśmy w tym roku limit na półtora tysiąca zawodników, no dobijamy już do, do tysiąca osób zapisanych, więc myślę, że uda się te półtora tysiąca zdobyć.
W minionych edycjach było tak, że było więcej niż półtora tysiąca. Pamiętam, chyba jedna edycja była tysiąc osiemset osób na liście startowej. Czy jeżeli zainteresowanie w tym roku będzie również duże, czyli myślicie o tym, żeby zwiększyć ten limit na przykład?
Tak, jeżeli miło zaskoczą nas zawodnicy i będzie taka chęć, przewidzieliśmy dwieście dodatkowych pakietów startowych. Natomiast faktycznie że w momencie, kiedy półmaraton wałbrzyski był tutaj na liście korony półmaratonów, no pamiętam w zapisach nawet było ponad trzy tysiące osób.
To jest dużo, półtora tysiąca nawet już osób startujących, to jest bardzo dużo, to jest olbrzymie logistyczne wyzwanie, prawda?
Tak, jeżeli chodzi o Wałbrzych, o ten nasz miejski bieg, robi to już wrażenie, dlatego też ustaliliśmy taki limit też ze względu na zmianę trasy, o której za chwilkę tutaj opowiem. Więc liczę, że to będzie na tyle też przyjemny start, że zawodnicy no, nie będą musieli tłoczyć się po naszych ulicach i ten bieg będzie również taką przyjemną gdzieś wisienką na torcie tutaj tej nowej trasy.
No właśnie, bo w tym roku niespodzianka, czyli zupełnie, zupełnie nowa trasa, która jak już wiemy będzie przebiegać budowaną obwodnicą Wałbrzycha.
Tak, pojawił się pomysł, żeby wykorzystać budowaną właśnie obwodnicę i te osoby, co biegają w Wałbrzychu już od jakiegoś czasu, pamiętają, że zaczynaliśmy ten bieg od trzech pętli, później były dwie pętle.
Tutaj w Śródmieściu.
Tak, dokładnie w Śródmieściu biegaliśmy, można powiedzieć, tylko i wyłącznie w centrum Wałbrzycha. Pojawił się pomysł i to też troszeczkę wyszło z sugestii zawodników uczestniczących w tym biegu, żeby zrobić właśnie jedną pętlę. Wykorzystaliśmy ten pomysł, chcemy wykorzystać obwodnicę, więc będzie, będzie jedna pętla. Domierzamy teraz trasę, ale dla osób, które są już zainteresowane, są zdjęcia, jest też plan trasy na naszej stronie, więc serdecznie zapraszamy, żeby się z nią zapoznać.
Kibice na trasie będą mile widziani, bo tutaj w tych ubiegłych edycjach mieliśmy tak, że kibice, kibice przygotowywali specjalne stroje, banery, plakaty, stawali, ja pamiętam chociażby ulicę Aleję Wyzwolenia tutaj przy drugim liceum. Tutaj szkoła kibicowała, druga szkoła kibicowała, instytucje kibicowały.
Tutaj ta trasa będzie wydłużona, no będzie chyba trudniej.
Staramy się zrobić tak właśnie, żeby nie było trudniej, ale nawet ciekawiej, bo po tej części, co do tej pory biegaliśmy, dalej odbędzie się bieg, więc te osoby i szkoły, które były zaangażowane, wciąż na pewno będą brały udział, ale ponieważ biegamy na jedną z większych dzielnic Wałbrzycha, Piaskową Górę, i spędzimy tam, można powiedzieć, parę kilometrów, też liczymy, że mieszkańcy tej części, którzy no, z pewnością nie wyjeżdżali do miasta, żeby kibicować biegaczom, będą mogli wziąć czynny udział w biegu, więc już niedługo więcej informacji. Spotykamy się właśnie też z samorządem tutaj na Piaskowej Górze, żeby zaangażować mieszkańców do kibicowania.
Bieg do tej pory był uznawany za jeden z ciekawszych i trudniejszych z tego względu, że to był bieg miejski ulicami, ale mimo to był bieg uznawany za bieg trochę górski, bo przewyższenia miejscami były dosyć spore. No, wszyscy mówią chociażby o ulicy Sikorskiego, bardzo długi podbieg. No i właśnie pytanie. Wcześniej mieliśmy trzy pętle, więc po pierwszej pętli wiedzieliśmy już, czego się spodziewać. Tutaj zupełnie nowa trasa. Jak, jak ocenia pan trudność właśnie tej nowej trasy, trudność trasy wyznaczonej obwodnicą?
Jako organizator wychodzę z założenia, że trasa będzie ciekawsza z tego tytułu, że będzie dużo więcej długich odcinków. To jest pewnego rodzaju atut. Biegacz może wskoczyć w pewne tempo swojego biegu, jednak biegając po ulic- ulicach centrum Wałbrzycha, tam było dużo zakrętów, ciężko było, żeby się rozpędzić. Natomiast no oczywiście mieszkamy w pięknym górskim mieście, więc tutaj ilość wzniesień będzie się zgadzała. Nadal zostaje ulica Sikorskiego, podbiegamy ją wprawdzie tylko raz, ale jest też podbieg pod fajny kawałek tutaj właśnie na obwodnicy, jak będziemy wybiegali z Piaskowej Góry. Więc tak jak wspomniałem, ilość wzniesień się zgadza, ale przypuszczam, że właśnie poprzez rozciągnięcie tej trasy będzie to trasa troszeczkę szybsza niż w latach ubiegłych.
No właśnie, bo o tym trzeba też pamiętać, że obwodnica nie idzie płasko, prawda? Ona, rozumiem, będziemy, biegacze będą wbiegać od strony Piaskowej Góry, czyli tak naprawdę tutaj zdradzę, do Starego Zdroju to prawie cały czas jest pod górkę.
Tak, jest tam dosyć taki konkretny podbieg. Myślę, że on zastąpi Sikorskiego i tutaj będziemy czekali na informację, czy już Sikorskiego jest takim ciężkim podbiegiem, czy ten właśnie tutaj podbieg pod, pod obwodnicę. Ale później bardzo fajny właśnie zbieg. Myślę, że noga, no, dla tych, co biegną szybko w dół, może nie odpocznie, ale będzie też troszeczkę inaczej gdzieś tam dla, dla głowy. Zanim pojawi się Sikorskiego, mamy fajny kawałek zbiegu.
Toyota Eko Półmaraton Wałbrzych. Dlaczego Eko?
Tak, wprowadziliśmy w tym roku nie tylko z nazwy eko, ale promujemy też rozwiązania ekologiczne. Jak wiadomo, Wałbrzych znany jest z akcji chociażby Stop Plastic. Zwracamy tutaj uwagę na elementy, które mogą wydłużyć jakby żywotność naszej planety, więc stąd też przygotowujemy pakiety, które będą pakietami ekologicznymi. Staramy się, żeby w trakcie trwania zawodów piknik, który był organizowany w zeszłym roku, piknik rodzinny, tym, w tym roku był to taki piknik ekologiczny. Dużo także rozwiązań dla biegaczy, dla biegaczy rozwiązań takich właśnie ekologicznych poprzez stroje, poprzez różnego rodzaju gadżety, które mogą używać przy swoich treningach, przy swoich startach, które no, wprowadzają no, tą taką ekologię również w tej dyscyplinie sportowej. No chociażby zamiana kubeczków plastikowych na wielorazowego użytku bądź papierowe, używanie bidonów, a niekoniecznie tylko i wyłącznie jakichś plastików. No, tych rozwiązań, tak, plastikowych butelek, tych rozwiązań jest całe mnóstwo i staramy się je podczas tej edycji promować.
Butelek plastikowych. O tym jeszcze nie powiedzieliśmy. Start i meta, rozumiem, tak jak tu pozostają te kwestie bez zmian, startujemy, rozumiem, z Placu Magistrackiego i tam także meta, tak?
Tak, dokładnie. Tutaj akurat start meta się nie zmieni. Troszeczkę być może zmieni się sam pomysł na początek i koniec trasy, natomiast startujemy z Placu Magistrackiego. Tam też będzie usytuowana meta, miasteczko dla biegaczy, miasteczko dla kibiców też w tym samym miejscu.
To, co się nie zmieni także, to nagroda specjalna, czyli samochód.
Tak, nasz partner oraz sponsor tytularny, firma Toyota, również w tym roku tutaj podniosła troszkę jakby, może nie tyle poprzeczkę, ale dała troszkę lepsze auto. Jest to też Toyota Aygo, jest to Toyota Aygo X, więc ten model wyżej. Już niedługo będzie można sobie te auto obejrzeć w Aquazdroju. Trwają tutaj oklejenia samochodu, który już jest na miejscu właśnie naszego partnera i sponsora firmy, firmy Toyota, więc będzie można się temu autu przyjrzeć. No i dla każdego biegacza, który ukończy bieg główny bądź biegi poboczne, będzie możliwość wylosowania, więc tutaj nie trzeba być najlepszym zawodnikiem, po prostu trzeba ukończyć jeden z biegów, żeby wziąć udział w losowaniu.
Wiemy, jak będzie wyglądał także tegoroczny medal. Nie mamy go jeszcze, bo rozumiem, jeszcze nie został wyprodukowany, ale już pokazaliście go na swojej stronie.
Tak, pojawił się już na stronie, będzie to znaczek Toyoty z opisem tutaj miejsca, w którym się odbywają zawody, z datą, miejscem na grawer, więc no, mam nadzieję, że taka miła też, miły gadżet dla osób właśnie, które ukończą ten bieg.
Wspomniał pan także o tym, że Toyota Eko Półmaraton Wałbrzych to główny bieg na dystansie ponad dwudziestu kilometrów, ale także biegi towarzyszące, prawda? Tych imprez jest kilka. No właśnie, dla kogo, jakie to dystanse, kogo zachęcacie do startów?
Zdajemy sobie sprawę, że dystans dwudziestu kilometrów, dwudziestu jeden kilometrów jest ciężkim dystansem dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę biegową, stąd zostały stworzone biegi towarzyszące. Jest to bieg po zdrowie na siedem kilometrów. Mamy też tutaj przy współpracy z Toyotą zorganizowany bieg bez barier. Jest to bieg dla osób z niepełnosprawnością ruchową, zarówno dla tych, które, którzy poruszają się o własnych siłach, jak również dla osób na wózkach. Tutaj serdecznie zapraszamy wszystkie osoby, które chcą spróbować swoich sił. Jest to siedem kilometrów, naprawdę e, fajny odcinek. Wypłaszczyliśmy go też troszeczkę właśnie z myślą e, o tych osobach, żeby wziąć udział, jak również te siedem kilometrów biegu po zdrowie dla tych, co zaczynają swoją przygodę biegową, chcieliby się już tutaj sprawdzić na terenie Wałbrzycha, ale niekoniecznie jeszcze te dwadzieścia jeden kilometrów jest w ich zasięgu.
I tutaj ważna kwestia, startując w tych biegach, także mamy szansę na wylosowanie głównej nagrody, o której przed chwilą mówiliśmy, czyli samochodu.
Tak, dokładnie. Każdy biegacz, który ukończy swój bieg, na który się zapisze, będzie uczestniczył w losowaniu. Mówimy tutaj oczywiście o osobach pełnoletnich.
Mhm. Zapisy na te dodatkowe biegi też trwają, też można, rozumiem, już się zgłaszać.
Tak, zgłoszenia również przez naszą stronę internetową i przez Facebook. Ten sam link, wybieramy po prostu odpowiedni bieg, w tym wypadku bieg na siedem kilometrów Bieg po zdrowie bądź bieg bez barier.
Wskazówki dla zawodników na koniec, którzy myślą o zapisaniu się, lepiej to zrobić teraz, poczekać do końca, bo biegacze, dla nich też jest na przykład pogoda ważna, prawda? Sprawdzają sobie, jaka będzie pogoda, więc, więc niektórzy myślą sobie, dobra, w ostatnim momencie się zapiszę. No właśnie, jak, jak do tego podejść?
No tutaj myślę, że właśnie każdy ma swoją strategię. Część osób wiem, że no w okresie lipca, sierpnia są na urlopach, więc niekoniecznie traktują ten bieg jako swoją, swój bieg, taką pożyciówkę. I tutaj też wiele będzie zależało od pogody. Natomiast ze względu na strategię, jaką przyjęliśmy, czyli zwiększanie jakby kwoty wpisowego, dobrze zapisać się odpowiednio wcześniej, żeby możliwość raz, że udziału w tym biegu, jeżeli nie przekroczymy tysiąca pięciuset osób, była pewna. No z drugiej strony, żeby ten koszt był jak najniższy, lepiej zapisywać się już teraz.
Czyli im wcześniej się zapiszemy, tym taniej będzie wpisowe nas kosztowało.
Tym taniej.
Krzysztof Grajek, dyrektor dwudziestego drugiego Toyota Eko Półmaratonu Wałbrzych, był gościem programu Studio Dziennik, programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo i zapraszamy na trasę biegu.
Dziękuję za rozmowę i zapraszam serdecznie na bieg.